Cześć, tu Mateusz i to jest moja seria Zagrajmy w Mount and Blade Ogniem i Mieczem. Tak, to seria, którą dawno już chciałem zrobić, ale jakoś nie miałem czasu, byłem teraz, wyjechałem na parę dni i teraz mam czas, kupiłem nowy mikrofon, jak możecie zauważyć, i teraz mam czas, więc nagram tą serię. Aha, i jeszcze parę zmian na moim kanale. Wiem, że za zacząłem Mount and Blade Warband, ale niestety nie będę mógł tego skończyć przez mój komputer. Coś się stało z moim komputerem i on już nie działa, nie wiem, siadł po prostu. A co się z tym stało, że siadł? Straciłem wszystko, co było na dysku, tak samo jak, przepraszam, tego Escape'a, co grałem z Sebastianem, też nie mogę kontynuować, ale obiecuję, że za zacznę nową serię z Sebastianem. Pewnie to będzie nasz serwer mój i Sebastiana, więc to będzie tak, że będziemy grać na, serwer, na, na serwerze czasami ja i on, a czasami będzie grać jeszcze ktoś inny. W Minecrafcie oczywiście, w Minecrafcie. A tą serię za zacznę indywidu indywidualnie. Tak jestem pewny, dobra, to nie. Roz... No i okej, tu możemy wybrać sobie... No to to zawsze, chociaż Mount and Blade podoba, podoba mi się to bardziej, masz bardziej rozwinięte, możesz sobie robić całego swojego człowieka, ale tu masz tylko to, no ale musimy sobie na razie iść. No i dobra, to nazwiemy go Bójka, czemu nie? Fajnie, mi się podoba takie imię, nie wiem czego, ale po prostu kręci mnie takie imię. No i dodamy trochę charyzmy. Ach, znowu żelazna, żelazna skóra, zapomniałem tego dodać. czterdzieści pięć życia to nie jest zbyt dużo. No ale okej, jednoręczna, pięćdziesiąt i łuk. No i jedziemy dalej. I teraz mamy tak. A mamy teraz tak, pyk. No i broda to gdzieś powinna chyba, w tamtej, w tamtych czasach chyba była broda, więc wybierzemy sobie taki, o taki jakby wąsy, o wąsy właśnie. Miałem na końcu języka, nie mogłem tego powiedzieć. <clears throat> Taki trochę przyjarany, nie? Taki trochę najarany teraz wygląda. Najarałem się, tak. Tak, zjarałem się, tak. No nie, no nie, no spokojnie. Dobra, idziemy normalnie, okej, jedziemy dalej. <clears throat> No się bójka, to wiem ze strony, okej, no tego nie, nie będę czytał oczywiście. No i dobra, idziemy teraz. Wow, okej. O, dobra, pojedziemy zrobić tą misję. Ta misja polega na porozmawianiu ze starostą. Samo jak tutaj piszę. No to porozmawiamy z nim, czemu nie? I porozmawiać ze starostą, o co tutaj chodzi. I nie będę robił tych, nie chcę. Chociaż... Mm, to zrobimy. O Jezu, to zrobimy. I powiedz mi, co my teraz mamy zrobić.
Okej, no dobra, to jest tu są? Nie. Ale mi to bandyci przecież są... To wyglądało jak chłopi zwykli. O nie. O nie. szesnaście kontra jednemu. Przegramy to na bank. A nie chciałem failować w pierwszej... Przepraszam, nie chciałem failować w pierwszej tym, w pierwszej części mojego odcinka, ale sfailuję to na bank. Nie mam szans tutaj. A szczególnie z moim... Wiem, jak ja gram, więc nie mam szans. Ostatnio grałem na swoim normalnym save'ie, to gra, to ja jestem ogólnie Szwe-, Szwedami na swoim serwie. Grałem tak. Co to jest? Aha, okej. Damy do sześćdziesięciu. Okej. Ja ogólnie jestem Szwedami na swoim save'ie, grałem, miałem chyba dwudziestu rajtarów kontra pięciu husarii. I z moją normalnie, z moimi talentami przegrałem to. A właśnie takie malutkie pytanko dla was wszystkich, o celownik. Takie malutkie pytanko dla was wszystkich. Ym, z kim mam być? Mogę być z Polską, z, z kim chcecie, tylko powie-, piszcie w komentarzach i ja zobaczę, kto więcej powiedział. Kurde, zabiją nas, zaraz zabiją, ała, ała, nie bijcie mnie. To ja stąd uciekam. Uciekamy. Nie, jestem Polakiem, nigdy się nie poddaję. Prawie jak szarża, prawie jak szarża husarii. <coughs> Sorry za, za ja, jak, jak czasami kaszlę albo coś, ale jestem trochę przeziębiony. Co, on zginął? Koń go zabił. Jeszcze mi się to nie, nie zdarzyło w mojej grze, że koń zabił typa. I obronił mnie. No i zawaliście fajnie. Nie mamy szans. No ale fajnie będzie tak trochę popykać. No i tu jest jeszcze czternastu, jednego raniłem i jednego zabiłem. Nie, nie, nie pamiętam, którego raniłem, którego zabiłem, no ale to... Jezu. Trochę laguję, wiem, przepraszam za to, ale... Dobra, po tej walce skończymy pierwszy odcinek, bo ogólnie to bardziej taki odcinek, żeby zapowiedzieć tą serię, a nie po to, żeby ogólnie grać w nią. To miałem tylko zapowiedzieć tą serię i powiedzieć wam, co będzie ogólnie, okej? Więc właśnie tak, właśnie to będzie. Właśnie to będzie, będzie Mount and Blade, będzie... Będzie Mount and Blade, będzie... Ma, ma, przepraszam. Będzie Mount and Blade ogniem i mieczem, będzie Minecraft i spróbuję jeszcze zrobić Rome Total War, nie zabijcie mnie, błagam. Spróbuję jeszcze zrobić Rome Total War. Nie wiem, czy słysza, nie, nie wiem, czy słyszeliście o tej grze, ale jest dosyć fajną grą, taką o Rzymie. Tylko powiedzcie mi jeszcze, którą, jeżeli, jeżeli wiecie coś o tej grze, to, to mam do wyboru tak, Rome Total War normalne, Rome Total War Barbarian Invasion, Rome Total War chyba jest Aleksander i Medieval, nie? Mam też Shogun, Napoleon i Empire, ale niestety nie mogę w nie grać, bo gram teraz na, na laptopie, a ten laptop nie wyrobi. No już po nas.
No i już po nas, mamy przepalone. I już, kurde, failowałem w pierwszym odcinku, to za fail. Przepraszam, ale postaram się tak bardzo nie failować. No nic, zaraz możemy kończyć. Bo dla takiej szybkiej tylko informacja, no to... Zaraz będę pewnie kończył, tylko, tylko po prostu mówię, to była tylko taka szybka informacja, szybki filmik informacyjny. Więc komentujcie, jeżeli chcecie, to możecie subskrybować oczywiście. Jeżeli podobało wam się, dawajcie łapki w górę. Aha, jeszcze, no podoba wam się mój głos mojego nowego mikrofonu. Może jest troszkę, może mikrofon jest najlepszy, ale na pewno jest lepiej niż wtedy. Gardło mi zaczyna boleć, więc kończę. No to pa.